Siemano, z tej strony Pokemon, to jest dziesiąty odcinek, jak bodajże chyba z Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. Na razie nadal nikogo nie ma, ale ja nie chcę tak, tylko kosimy. Nie mam czasu na obijanie, tylko koszę. Więc dołączył Olo. O, o tu Olo nasz biega, no nie biegaj tak. No dobra. My tu dalej będziemy kosić. Więc tak. Tu robota idzie. Bardzo szybko Olo jest. Jest co się cieszyć. No chyba dzisiaj jest czwartek, to jutro wrzucę chyba to. Nie wiem, okaże się. Robimy. Więc tak, taki Olo. Nawet fajny Olo. Już do widzenia sobie poszedł. Więc no nie jestem zadowolony z robotnika. Bardzo nie. Czekajcie ludzie. Aha. No ludzie. Jak ty robisz tu? No. O, Minecraft Blowek. Dobra, więc wszedł Minecraft Blowek, więc trzymajcie się do kolejnego odcineczka. Założę się, że to już będzie chyba bodajże jedenasty. Więc narka, cześć. Cześć, cześć, cześć.